W ubiegłym tygodniu zakończyło się siódme posiedzenie Senatu dziesiątej kadencji. Izba w sumie podjęła trzy uchwały okolicznościowe, w tym w sprawie uczczenia pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej w dziesięciolecie tej tragedii.
Senat Rzeczypospolitej Polskiej w 10. rocznicę tragedii smoleńskiej oddaje hołd wszystkim jej ofiarom i deklaruje kontynuację działań na rzecz łączącego nas z nimi celu, którym jest rozwój naszej wolnej i demokratycznej ojczyzny.
Pozwólcie, że zaproponuję, aby w obliczu tej straszliwej tragedii, abyśmy uczcili wszystkich zmarłych minutą ciszy.
Senatorowie podjęli uchwałę w 30. rocznicę odrodzenia samorządu terytorialnego.
To z inicjatywy Senatu podjęta została 8 marca 1990 roku ustawa o samorządzie terytorialnym. Pierwsza taka ustawa o zmianie ustroju.
Izba, doceniając podjętą 30 lat temu inicjatywę ustawodawczą Senatu, a także dorobek wszystkich kadencji polskiego samorządu, wyraziła w niej uznanie i podziękowania za ten wysiłek na rzecz dobra wspólnego.
Za 82, przeciw 1, wstrzymujący 0. Senat podjął uchwałę w 30. rocznicę odrodzenia samorządu terytorialnego. Przystępujemy zatem do głosowania nad projektem uchwały w sprawie zmiany regulaminu Senatu zawartym w druku nr 87-S.
W szczególnie uzasadnionych przypadkach marszałek Senatu może zdecydować o skróceniu terminu przeprowadzenia pierwszego czytania projektów ustaw. Dotychczas pierwsze czytanie odbywało się nie wcześniej niż po upływie 14 dni od dnia doręczenia senatorom projektu ustawy.
Głosowało 79 senatorów, za 46, przeciw 3, wstrzymało się 30.
Zmiana ta umożliwiła przyjęcie projektu nowelizacji ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19. Przyjęte rozwiązania mają na celu zminimalizowanie negatywnych skutków epidemii wirusa COVID-19 dla polskiej gospodarki, w szczególności dla mikro i małych przedsiębiorców. Nowelizacja zakłada rekompensaty dla przedsiębiorców, pożyczki na preferencyjnych warunkach, możliwość zawieszenia działalności oraz odroczenie terminu płatności składek. Projekt określa też zasady wykonywania i kontrolowania pracy zdalnej, wydłuża do 21 dni okres pobierania dodatkowego zasiłku opiekuńczego. Poprawki zakładają rozszerzenie grupy uprawnionych do zasiłku opiekuńczego o rodziców dzieci do 15 roku życia oraz wydłużenie okresu przysługiwania zasiłku na cały czas zamknięcia szkoły.
Ta ustawa przede wszystkim musi uregulować wszystkie nieścisłości, aby życie i zdrowie naszych pacjentów w czasie tego zagrożenia epidemiologicznego było zapewnione.
Już widzimy, że mamy negatywne, bardzo poważne negatywne skutki dla gospodarki, dla przedsiębiorców. Dlatego ustawa, o której mówimy, bardzo pilna.
Przewiduje bardzo wiele rozwiązań, które mają służyć firmom, przedsiębiorcom i ich pracownikom.
Po ożywionej dyskusji projekt został przyjęty. Dziękuję.
Ponadto Senat wyraził podziękowania dla personelu medycznego, który jest na pierwszym froncie walki z koronawirusem.
Dla całego personelu ochrony zdrowia, który jest na pierwszej linii walki z koronawirusem, należy się ogromne uznanie i myślę, że Państwo zgodzicie się ze mną, jeśli w imieniu Senatu tu z tej trybuny takie uznanie wyrażę. Zamykam siódme posiedzenie Senatu Rzeczypospolitej Polskiej dziesiątej kadencji.
Ósme posiedzenie Senatu dziesiątej kadencji planowane jest na 22 i 23 kwietnia 2020 roku.